Matko jedyna, tu nie ma zasięgu. No bo to lotnisko. Jak ja mam teraz odpalić live'a? Wcale. Na co dzień pomagam Mietkowi w masarni, no ale ile można zarobić na kiełbasie? Kokosów z tego nie ma, także dorabiam sobie jako wróżka na TikToku. Matka naprawdę mogłaby sobie odpuścić te live'y. Wstyd na całą wieś. Już nawet kawy w spokoju się nie można napić, bo najpierw musi wyczytać z fusów, czy biegunki po niej nie będzie. A ja uważam, że dobrze, że Helenka robi te całe live'y. Krzywdy nikomu nie robi, a dodatkowy pieniądz z tego jest. Mój dziadek zawsze powtarzał, żadna praca nie hańbi. Ale każda męczy. Naprawdę, mamo, już mogłabyś sobie darować ten cyrk. I tak masz ostatnio po dwóch widzów na tych live'ach. Może i tak, ale teraz zaczął się rok tygrysa. Zobaczysz, odbije się. Matka znalazła sobie nowe hobby, ojciec się cieszy, bo jest z tego kasa. Ale ile z tego może być kasy, jak ona ma dwie osoby na live'ie? To nie jest warte tego upokorzenia. Na początku szło mi naprawdę dobrze. No, może Niki ma rację, że ostatnio zasięgi trochę spadły. Ludzie zaczęli się bać, że przepowiem im coś złego. Wiecie, mam na imię Helena. Hel, znacie angielski. Weź nie zniechęcaj matki, dobrze jej idzie. Dobrze, w tym miesiącu dostała tylko jedną różyczkę i to ode mnie, mi z klikiem. Albo według mnie to wszystko przez tę Felicję, taką drugą wróżkę. Rzuciła na mnie jakiś urok i teraz wszechświat ucina mi zasięgi. Jak dla mnie to ona się po prostu skończyła. Ja to już nie wiem, co o tym wszystkim myśleć. W ogóle na czczo to ja nie umiem myśleć, a ktoś wsadził kiełbasę do dużej walizki. Ale jeszcze nic nie jest stracone. Oni myślą, że jedziemy na Gran Canarię, bo tam jest ciepło. Ha, tak naprawdę na tej wyspie ukryte jest oko jaszczura. Magiczny artefakt szczęścia i płodności. Znajdziemy go i od razu wrócą zasięgi i pieniądze. Tak naprawdę to po to kupiłam bilety na Gran Canarię.